Ponownie.
Hej, już w piżamach jesteśmy.
I się umyłyśmy. Ech, ja na rameczki, bo mi tam wieczorem jest... No jest czerwony. Ty masz długopis. Mi tam wieczorem jest gorąco.
To poczekaj.
Dobra.
Już chwilka.
Ym, challenge! Z pytaniami wkłada... Jeśli źle odpowiemy, do buzi owocki. Zrobiłam przed chwilą nam sałatkę z... Yy, no.
Jabłka i banano. Dobra.
Mogę tobie pierwsze zacząć?
Yy, tak, możesz.
Zadawać?
Tak, możesz, możesz.
Dobrze. Pierwsze. Yy... O, tylko jedno powiem. Yy, jak odcinek tamten robiliśmy z jogą, to źle napisałam challenge. Napisałam H, E, L, L, E, N, G. A to się pisze, wiadomo, H, A, L, L, E, N, G. Tak podejrzewam.
Dobra.
Pierwsze pytanie. Rok, w którym się ja urodziłam. Ja.
dwa tysiące szósty?
Źle. Owocka do buzi nie połykasz.
Ale mogę sobie... Dobra, wezmę jabłuszko. Bo banana zawsze łatwo połykam.
Teraz ty mi.
O. Haha. Kiedy masz mieć królika?
A to o tobie pytania.
No, nie mówiłaś, że sobie!
No to dawaj, wymyślaj.
Nie mogłaś jej powiedzieć.
To wymyślaj.
Ach. Dobra. Kiedy masz mieć królika?
Nadia, ty nie rozumiesz?
No co?
My do was za chwilę wrócimy, jak Nadia wszystko wytłumaczę. Jesteśmy. No Nadia, masz?
Dobra, dobra.
To mi zadawaj pierwsze.
Ile mam lat?
Dziewięć.
Dobrze.
Pokaż, masz jabłuszko?
Ale ono straciło smak, jest jałowe. <laughs>
Ale masz. Dobra, dobra, mam. Yy, miesiąc, w którym się ja urodziłam. Który miesiąc? No pomyśl.
Czekaj.
Co wtedy rosną te kwiatki? Podpowiem, że to jest wiosna. Czyli...
Mikołaj? Nie? W Mikołaja?
Czy wios... Czy Mikołajki są we wiosnę? Puknij się!
Źle, odpo źle odpowiedziałam. Biorę.
Kwiecień!
Biorę. Teraz wezmę banana.
Po co ja wzięłam banana?
Zadawaj.
On się szybko rozwala.
Dawaj. Zadawaj mi.
Kiedy się urodziłam?
Rok?
Nie, kiedy się urodziłam?
Dzień?
Miesiąc, kiedyś.
Czerwiec.
Tak.
Yy, dzień, w którym się urodziłam. Kwiecień który? Policz sobie.
A czekaj. Mam to na końcu języka. Eee, kwiecień.
Sprężaj się, proszę.
Ósmy?
Dobrze. Teraz ty mi.
Za ile lat będę mieć piętnaście lat?
Yy, masz lat gdzie?
Dziewięć. Za ile będę miała piętnaście lat?
Za sześć.
Dziewięć. Dobrze.
Z pamięci to można. Ale spoko. Mój ulubiony serial. To leci o dwudziestej piętnaście.
Ciekawa wampiro?
Dobrze?
Rok, w którym się urodziłam.
dwa tysiące szósty.
Dobrze.
Ile ma mój pies lat? Czyli Koko. Ile ma lat?
pięćdziesiąt?
<laughs>
Nie, czterdzieści!
Cztery. Cztery ma lat.
No, czyli czterdzieści.
No, to dobrze. No ale, ale się mówi cztery czy ten.
czterdzieści.
Ale dobra, zaliczamy. Dobra. Teraz ty mi.
Yy, czekaj. W którym... Nie. No, w którym dniu się urodziłam?
Jedenastym. jedenastego czerwiec dwa tysiące szósty.
Dobrze.
Marka mojego komputera.
Ej. Poczekaj. Cześć! Samsung!
Dobrze, mam tableta Samsunga, mam telefon Samsunga, mam komputer Samsunga i mam laptopa Samsunga.
No gadaj już! Teraz ja?
Tak, teraz ty mi. Ej, gadaj już! A teraz ja.
Kiedy... Teraz ja.
No bo ty powiedziałaś, no gadaj już, a teraz ja. <laughs> No daj, daj, jest nagrywany.
Yy, poczekaj, kiedy... Co? Nie umiem się doczytać własnego pisma.
Pokaż.
<laughs> To nie to kiedy, to kiedy.
Które? Kiedy moim... Kiedy masz imieniny?
No, kiedy mam imieniny?
Strzelam. Wigilia?
Nie!
Kiedy?
Sama nie wiem. <laughs>
Ciocia! Ciocia! Kiedy Nadia ma imieniny? Bo Nadia i ja nie wiemy.
<laughs> Pierwszy sierpień.
Czyli źle bierzesz.
Jabłuszko.
Nie bierz banana.
Wiem.
Ale mam jeszcze trochę.
A, a.
No i to coś robię.
Yy, marka mojego perfumu. Perfuma, perfumu.
Ale to, ale to zależy jakiego. Bo masz tutaj parę perfumów.
Mój ulubiony, którym się najczęściej psikam, bo jednego mojego nie lubię. A mam dwa takie same i jeden, który my mamy.
Myszki Miki?
Marka? Jak się ta firma nazywa?
Nie wiem.
No nazwa Myszka Miki, firma Myszka Miki, no. <laughs> Bierz do buzi.
O kurczę. Biorę jabłko. E, ja już mam trzy.
A ja jedno. Teraz ty mi.
E, ale... Jaką mam markę telefonu?
Ale teraz czy starego?
Tela.
Ale ja mam tutaj podpowiedź, wiesz? Samsung.
Brawo!
Aha, zapomniałam, co, co miało być.
A nie! Nie! Ile miałam telefonów, przepraszam.
Trzy.
Poczekaj, ten stary mojej mamy, co ma, co miała kiedyś babcia. Tak, dobrze, trzy.
Kogo wolę bardziej, mamę czy tatę?
Tatę.
Dobrze. Tatę. Tatusiu, kocham cię i pozdrawiam. Wolę bardziej tatę niż mamę.
Okej. Okay. Jaki jest mój ulubiony kolor? Pomyśl się, zastanów się.
Czar... Różowy.
Nie.
Czarny.
Nie.
Biały.
Nie.
Wszystkie.
Nie! Bierzesz!
Jaki? Brązowy.
Nie!
Jaki?
Purpurowy!
Aha.
Purpurowy!
Yy... Co? Nie umiem sobie doczytać własnego pisma. Mój ulubiony kolor.
Czarny.
Tak.
Teraz ja.
No teraz ty.
Mój ulub... Y, jaki lubię sport?
Koszykówka.
No.
Piłka.
Ale siatkarska czy nożna?
Można.
No.
Siatka?
No.
Baseball?
No.
Nie wiem.
Bierzesz.
A jaki?
Badminton.
Kurde.
No, kurde. Masz, kurde. Ile już masz? <laughs> Teraz ja. Nie ty.
No ja. Jestem w klasie sportowej, tak?
Tak.
I co najczęściej robimy na W F-ie? Jakie ćwiczenia i co nasza szkoła w klasie sportowej reprezentuje?
Koszykówkę.
Tak, jakie ćwiczenia najczęściej robimy? Pokazywałem to, na czym ja zawsze wysiadam. Dwa ćwiczenia.
Kozłowanie?
Nie.
Pajacyki?
Nie.
Pompki?
Nie. Nie mamy pompek mogę. Pokazać? Takie? I na czworakach tak biegamy. Z tyłkiem do góry. To na tym wysiadam. Mi już się skończyły pytania, bo miałam dziesięć. A ty ile masz?
Jeszcze, jeszcze dwa. Jeszcze jedno.
No.
Y, marka moich telefonów poprzednich.
L G.
Poczekaj! Dobrze, L G.
Samsung.
Tak, i?
L G.
No nie! No, Nokia, kurde.
Sam... Nokia. Nokia. Nie, czekaj, jeszcze jedno mam.
Bierzesz. Bo jedno nie odpowiedziałeś dobrze.
Ja jeszcze jedno mam. Um, wszystkie marki telefonu.
Samsung?
Tak i?
E, poczekaj! L G? Nokia?
Nokia.
A ile ich było?
Cztery.
Poczekaj.
Go, bo za chwilę kończymy.
No już!
Nokia, no... Y. Samsung, Nokia.
Nie wiem.
Samsung, Nokia. Dwa Samsungi, dwa Nokia. Bierzesz.
Ile masz?
Hmm?
Ile?
W buzi?
A. No policz!
Raz.
Aha.
Trzy, bo banana niechcący zjadłam.
A. A. Łaguję. Aha, aha, aha.
Ej, Nicole!
U. U.
Ej, pakujemy jak najwięcej.
Mm.
Patrz, moje ciastko jest takie gibatkie.
Jesteśmy!
Ej, gdzie jest ten ślad?
Wytarłam go skarpetką. Na mi banan tutaj spadł. Tak jak mnie ciastko.
Mm.
To ciastka.
Moja mama opiekła.
Moja ciocia.
Twoja mama się też.
Moja mama chrzestna.
I ciocia.
To my kuzynki.
No.
I Roxy...
Ej, co robi?
I Roxy tyłek w tle. <laughs> I Roxy tyłek w tle. A sama jej mordka tutaj.
No.
Ale wolałam jej część tylnią.
Mój piesek mały. Pokaż się. Powiedz cześć.
Cześć!
Cześć. Idź.
Dziękuję, że mnie oglądaliście! Dla naszych... Papa, łapkujcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie mi wyzwanie, pa!